Dzień dobry, mam na imię Antonina. Jestem teraz w trakcie kursu na instruktora prawa jazdy. W sumie dwa lata temu, już prawie trzy, skończyłam kurs i zdałam egzamin. I takim moim punktem widzenia z przeżycia jazd wydało się, że chciałam pójść na ten właśnie kurs na instruktora. Takie zachęcenie przez instruktora, prowadzenie zajęć, jego reakcja na innych ludzi i jego nauka właśnie spowodowała to, że zapisałam się na kurs. Bardzo długo czekałam, żeby te 2 lata w końcu już minęły i mogłam już się zapisać. I no właśnie takie jego podejście.
Czyli spodobała się Pani praca instruktora, tak? Nauki jazdy.
Tak, tak.
Okej, super. Tutaj mamy jeszcze Pana, to bardzo bym prosił.
Mam na imię Waldek. Też zapisałem się na kursy instruktora nauki jazdy. O tym myślałem już dosyć dawno, ale w międzyczasie zrobiłem kurs na taksówkarza. Jeździłem na taksi. No, czasy są takie, że na taksi zarobić nie można. Postanowiłem zostać instruktorem. Uważam, że jestem spokojny, mam doświadczenie, 24 lata posiadam prawo jazdy czynne, cały czas jeżdżę, więc myślę, że swoją wiedzą, doświadczeniem będę mógł się podzielić z innymi.
Super. I teraz rozumiem, że w zakresie tego kursu na kandydata na instruktora macie Państwo różne zajęcia. Jakie to są zajęcia?
No, zajęcia teoretyczne w zakresie metodyki, psychologii, dydaktyki, tak, no i przepisów ruchu drogowego, no to takie główne rzeczy.
W zakresie metodyki, tak? Dydaktyki. No właśnie, super. Jeżeli chodzi o umiejętności, bo tutaj mamy panią, która wygląda na młodą osobę, wiadomo, i jest. No często kierowcy, widząc takiego instruktora młodego, myślą sobie, że taki instruktor no niewiele może nauczyć, prawda? Natomiast u nas w naszej szkole jest system prowadzenia zajęć i później doszkalania po egzaminie państwowym, taki, który pozwala uzyskać ten poziom merytoryczny prowadzenia zajęć w takim stopniu, żeby instruktor szkolący był na takim odpowiednim poziomie i przekazywał wiedzę odpowiednią do tego, żeby tego kandydata na kierowcę przygotować na wysokim poziomie. Oprócz tego oczywiście są zajęcia na torze doskonalenia techniki jazdy, gdzie tam poprawiamy swoje też umiejętności, żebyśmy też bez problemu mogli pokazywać różne zadania, i nie tylko egzaminacyjne, ale takie też, które odbywają się już w codziennej jeździe. Mamy też tutaj Sonię, naszą instruktorkę, która niedawno zdała egzamin państwowy w ośrodku egzaminacyjnym. Sonia, bardzo poproszę o parę słów.
Na temat, to tak, jestem instruktorką nauki jazdy. Jeśli chodzi o kurs, to też kurs odbyłam w kursancie. Zdałam egzamin za pierwszym razem. Moje zainteresowanie motoryzacją było od małego, bo właściwie urodziłam się z benzyną zamiast krwi. Jeździłam w kartingu w Mistrzostwach Polski od 8 roku życia. Gdy miałam 8 lat, zdałam licencję kartingową. Gdy skończyłam lat 18 wyścigową, więc ta motoryzacja ciągle była gdzieś obok. I to moje doświadczenie torowe chciałam też przekazywać kursantom, więc dlatego zapisałam się na kurs na instruktora nauki jazdy. Jeśli chodzi o egzamin, <laughs> było to troszeczkę wyzwanie.
No właśnie, bo chciałem powiedzieć tylko jedną rzecz bardzo ważną, że ten film chcielibyśmy poświęcić, zaakcentować jedną bardzo ważną rzecz, że realizujemy kursy w zakresie kandydatów na kierowcę według ustawy i rozporządzenia, które decyduje o tym, co jest w programie szkolenia i egzaminowania.
Tak.
I teraz okazuje się, że to, co tutaj uczymy w szkole, jakby później nie było spójne z egzaminem, chociaż powinno być. To nie z naszej winy osób, które szkolą, tylko troszeczkę z osób, które egzaminują. Nie będziemy tutaj personalnie o nikim mówić, ale chcielibyśmy tutaj jakby zaakcentować ten element i na tym filmie dzisiaj właśnie chcemy to pokazać.
Na pewno na egzaminie, na testach potrafią zdarzyć się błędy. Już na samym etapie testów ABC potrafią być błędy. Na moim kursie, na moim egzaminie te błędy też się zdarzyło, kilka się zdarzyło, więc na pewno jeśli gdzieś podwinęłaby Wam się noga, dostaliście wynik negatywny, to z komisją nie bójcie się dyskutować o zasadności danej odpowiedzi. Może być tak, że faktycznie klucz odpowiedzi był błędny i może być też tak, że Wasz egzamin będzie zaliczony, ponieważ komisja może uznać, że faktycznie macie rację.
Ale tak by tak się zdarzyło, czy nie?
Akurat u mnie jest
Było w zajęciach praktycznych coś było, prawda?
na zajęciach praktycznych tak, ale teoria faktycznie miałam mniej punktów niż powinnam mieć. Pytanie Źle było podane pytanie z psychologii. Zaznaczyłam motywację zewnętrzną i wewnętrzną, która była prawidłową odpowiedzią. Jednak po 2 tygodniach dowiedziałam się, że powinna mieć jeszcze jeden dodatkowy punkt, tak? Więc niektóre osoby, które mogły się tam w tym pytaniu się na przykład pomyliły, to miały dobrą odpowiedź, a te, które odpowiedziały dobrze, miały błędną odpowiedź.
Mhm. Mhm.
Więc jeśli chodzi o ten egzamin. A jeśli chodzi o praktyczny egzamin,
Bo generalnie mamy, przepraszam, ale generalnie mamy tak, że mamy zakres egzaminu, mamy teoretyczny i praktyczny. I mamy też jakby przeprowadzenie jakby części w zakresie wykładów, tak?
tak, to na samym początku mamy test. Następnie osoby, które zdały ten test, przechodzą do części prowadzenia wykładu, wybierają sobie temat na karteczkach, przygotowują się, a potem przedstawiają komisji. Następnie, gdy przejdziemy ten etap, jesteśmy dopiero...
Czyli taki temat, wybrany temat i tak jakbyśmy prowadzili zajęcia w danym temacie.
Tak. Ja na przykład miałam włączanie się do
I ile to trwa?
To trwa koło 15 minut, tak? Ja czekałam akurat na swoją kolej z jakieś 20 parę minut, tak? A potem przez 15 minut mówiłam.
Okej. I po tym zdanym egzaminie bezpośrednio osoby, które zaliczyły egzamin ten teoretyczny i prowadzenie tych zajęć w tym zakresie powiedzmy tych 15 minut, można było się udać na plac manewrowy i wykonać zajęcia, znaczy egzamin w zakresie praktyki, tak?
Mhm. Tak, dokładnie tak.
I właśnie, i teraz tutaj co Cię zaskoczyło?
Na pewno zaskoczyło mnie to, że byłam poproszona, żebym zrealizowała temat włączenie się do ruchów, czyli znowu prowadziła wykład kursantom, którzy byli w ruchu, czyli nie miałam zwracać uwagi na to, jaki kursant popełnia błędy, tylko prowadzić znowu wykład na ten temat, czyli jakby tą część sali wykładowej miałam znowu powtórzyć w samochodzie. I to było takie...
No tak, ale powinno być według rozporządzenia, czyli sprawdzenie umiejętności na placu manewrowym w zakresie takim samym, jak ma kursant na kandydat na kierowcę.
Mhm. Mhm. Tak, i właściwie tak było. Gdy chciałam podać kryteria oceniania, w jaki sposób jest oceniane zadanie, egzaminator powiedział, że to nie jest egzamin na egzaminatora, więc Go to nie interesuje. Troszeczkę mnie to wprowadziło w zakłopotanie, bo właściwie według mnie kursant musi wiedzieć, na czym może oblać, tak? Na czym może stracić punkty, kiedy jest możliwa kolejna próba. Gdy opowiadałam, w jaki sposób kursant ma przejść to zadanie, musiałam bardzo szczegółowo opowiedzieć każdy punkt. Wraz z tym, że trzeba włączyć silnik, tak, trzeba wcisnąć sprzęgło, puścić sprzęgło powoli, wszystko po kolei, każdy punkcik to jakby kursant wykonywał, a w dodatku nie zostałam poinformowana o tle tego zadania, gdzie tłem było, że kursant jest pierwszy raz w samochodzie i nie potrafił używać za bardzo sprzęgła. I akurat uczył się tego na łuku. I miałam to wytłumaczyć na łuku, co było dosyć takie zaskakujące.
Mhm.
Kolejną rzeczą, która mnie zaskoczyła, że egzaminator stwierdził, że specjalnie ustawiłam sobie lusterko, żeby jechać na linię, i zabronił mi się patrzeć w to lusterko, gdy wykonywałam łuk. Powiedział, że mam tylko i wyłącznie patrzeć do tyłu, gdzie jest określone, że my mamy się odwrócić przynajmniej raz sprawdzić, a nie sprawdzać to ciągle, tak?
Właśnie.
Więc cofnął mnie, kazał mi ponowić próbę i poprosił mnie o to, abym zrobiła łuk jadąc tylko i wyłącznie do tyłu.
Nie patrząc w lusterko prawe, tylko bezpośrednio na tylną szybę.
Tak. Mhm.
Okej, no to oczywiście tu można by było dyskutować, delikatnie powiem. Natomiast jeszcze jest dodatkowy egzamin już w zakresie praktyki, już jadąc w ruchu drogowym, tak?
Mhm.
Jak to wyglądało tak króciutko?
Dostałam tematy właśnie włączenia się do ruchu oraz sygnalizację świetlną. I tak naprawdę miałam prowadzić wykład niezwiązany z praktyką, ponieważ dookoła Wordu przejechaliśmy się samochodem. Ja mówiłam tylko i wyłącznie o rzeczach, które widzę, tak? Żeby kursant, gdy przejeżdża przez dany sygnalizator, to wtedy opowiadałam o tym sygnalizatorze, żeby go po prostu widział. Okazało się, że to...
A, czyli na zasadzie takiej, że jechałaś jako instruktor i jakby wyprzedzałaś, informowałaś kursanta o elementach, które nastąpią. Czyli widzę znak A7, ustąp pierwszeństwa przejazdu i dojeżdżając mówisz, że co to jest za znak, że to jest ustąp pierwszeństwa, że masz ustąpić pierwszeństwo, tak?
Tylko akurat tutaj było to o światłach, że dojeżdżamy sobie do świateł kolizyjnych i co może nas spotkać, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
Ale się okazało, że jednak mimo tego, że przejechaliśmy sobie rundkę, to było dla egzaminatora za mało, ponieważ według niego, mimo tego, że nie występowały takie elementy na naszej trasie egzaminacyjnej, powinnam powiedzieć o strzałce warunkowej, o światłach bezwarunkowych, warunkowych, o światłach kolizyjnych, bezkolizyjnych, przepraszam, tak?
Aha. Bezkolizyjnych, tak.
I Powinnam zrobić cały wykład na temat świateł i gdzie na przykład możemy zawracać, kiedy nie możemy zawracać, mimo tego, że jeździliśmy sobie tylko w prawo i zrobiliśmy sobie tylko i wyłącznie takie kółko.
Rozumiem. Mhm. Dobrze, to teraz postaramy się pokazać, pojedziemy na plac manewrowy i spróbujemy w ruchu drogowym też wskazać te elementy, które są istotne, żeby zwrócić uwagę na to, żeby nie być zaskoczonym na egzaminie państwowym. Tak? Super.